Witam serdecznie, Ilnicki Autohandel. Przedstawiam Państwu B M W serii trzy, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Autko sprzedawane na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent. Mamy tutaj piękny kolor Brooklyn szary. Jest to Polift, M-pakiet. Do tej pory autko przejechało tylko dziewiętnaście tysięcy kilometrów. Jest na gwarancji producenta. Nowy właściciel dostanie tą gwarancję. Zostanie ona przepisana ode mnie dla niego. Polecam serdecznie. Kupujemy autko, które było w B M W kupowane z konfiguracją na dwieście czterdzieści pięć tysięcy. W tej chwili chcę za niego sto sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset. Polecam serdecznie. Ilnicki Autohandel. Miłego dnia. Zapraszam serdecznie.